Go forty, we're driving free through the mountains and the seas. From Europe's roads to Morocco's sands, together we travel hand in hand.
W napływie emocji. Póki co pomieszczenie jest zajęte. Troszeczkę sobie tutaj poczekamy na tym parkingu. Zobaczymy, czy tym razem się uda. Cały czas coś tutaj się dzieje. O! Jest. To są banany z Ekwadoru. To troszeczkę na naszą niekorzyść. O. Cześć, witajcie w nowym odcinku. U nas słonecznie. Jesteśmy w drodze. Tradycyjnie już można powiedzieć, także zapraszamy Was serdecznie do oglądania. Mamy już nowe zlecenie, ale mamy też, powiem Wam, przystanek na toaletę.
Na jedzenie idziemy, przyznaj się, idziemy po coś słodkiego.
Nie, spod słodkiego nie, bo przed chwilą w napływie emocji z okazji <laughs> prywatnej jakiejś sprawy najedliśmy się, słuchajcie, tyle ciasta, że to jakiś jest dramat.
To jest dobra ta informacja, więc
No tak, to była dobra informacja i my pod wpływem po prostu...
uczcić tym, co mieliśmy.
Tak, aż mieliśmy ciasto pod ręką, to no to padło na ciasto.
Sunny day, this is what we need. We are rushing along the road to our destiny. Good energy does not leave us. The two of us are having a great time. This is our time. We celebrate these moments. Sunny day, this moment. We are rushing along the road to our destiny. Good energy does not leave us. The two of us are having a great time. This is our time. We celebrate these moments.
Dojechaliśmy na firmę. Pan na bramie powiedział nam, że musimy jechać na parking P dwa i tam będzie maszynka, na której się zarejestrujemy. Mamy później wrócić z powrotem pod tą bramę, pod którą byliśmy. Na szczęście to jest tylko parę metrów i tam już będziemy szli do biura z dokumentem, który tutaj prawdopodobnie się dla nas wydrukuje. Także idziemy do maszynki. Póki co pomieszczenie jest zajęte, więc musimy chwilkę poczekać, ale dużo aut stoi, tak się obawiamy, że, że troszeczkę sobie tutaj poczekamy na tym parkingu.
O, tutaj jakieś budowy w tle. Taka industrii. Strefa bardzo. Okazuje się, że to nie nasze okienko czasowe jeszcze, więc i tak musimy teraz czekać. No za jakiś moment podejdziemy i znowu sprawdzimy, czy, czy nasze zamówienie już się wyświetla i jest gotowe. Banany zabieramy tak na marginesie, o. No i ciekawe, ile to będzie trwało, bo kierowca koło nas dopiero załadunek ma jutro. No ciekawe.
No, ciekawie to brzmi, bo to jest przedostatni dzień naszej pracy. My jutro zjeżdżamy, więc nie jest to daleko.
Jesteśmy w Holandii. No co prawda mamy niedaleko, ale, ale zawsze to nie Niemcy, o. Postanowiliśmy wejść do takiej pobliskiej knajpki. W Google było napisane, że to kebab, a to jakaś taka knajpka, chyba typowo dla kierowców. Ja tradycyjnie fryteczki z jakąś sałatką, Łukaszek jakieś mięsko tutaj miał do wyboru, ale frytki dobre, chrupiące, mi tam smakuje. Jedyny taki minus, że nie ma w środku miejsca, bo jest tyle ludzi i musimy tutaj usiąść. Pyszne?
Mm. Bardzo dobre.
No.
Bardzo dobre.
<laughs> I wracamy takimi, patrzcie, polnymi prawie że drogami. Tutaj wszędzie jest strefa industrii. My też stoimy właśnie na takiej strefie. No to jest wszystko podzielone. Ogólnie było według Google Maps przejście szybsze do tej knajpki, ale no niestety tu wszędzie są płoty, jakieś właśnie bramy, siatki. Nie było przejścia bezpośrednio właśnie spod tej firmy, pod którą stoimy, do tej knajpki, a Google Maps tak pokazywało. No niestety, musieliśmy troszeczkę kilometrów nadrobić. Wracamy, ale może to dobrze, bo właśnie spalimy to, co zjedliśmy. Też stoi jeszcze paru kierowców z nami. I jutro będziemy, mm, będziemy zaczynać od rana podejmować, nawet tak powiem, próbę rejestracji, żeby właśnie jutro mm, załadować banany. Podejście po raz kolejny do maszyny losującej. Zobaczymy, czy tym razem się uda. Kolejka. Udało się, tym razem się udało. Tym razem się udało, mamy to, mamy dokumenty. Możemy jechać do Na teren jakby drugiego magazynu i tam podejść do biura. Gdzie jest autko? Tu jest autko, ale fajnie, bo dzisiaj powiem wam, że mamy troszeczkę wyścig z czasem, więc super, że, że od razu udało się załatwić sprawę z dokumentem. Ruch jak w mrowisku. Cały czas jakieś auta wjeżdżają, wyjeżdżają. Cały czas coś tutaj się dzieje. Idziemy teraz do biura, bo w tej maszynce, gdzie się rejestrowaliśmy, dostaliśmy taki dokument, wydruk i z tym dokumentem musimy iść do biura. I przed chwilą kierowca nam powiedział, że właśnie w biurze na tym dokumencie zapiszą nam numer y, rampy. Ale cicho, gdzie tu jest biuro? Rampa numer dziewiętnaście i musimy sami wypisać C M R-kę.
Sami się spakować.
I sami się spakować. O, dobrze Łukaszek mógł, więc
Taka firma, zrób to sam.
zrób to sam, ale tak wszystko z automatu idzie, nie? Ciach, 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 numer rampy.
Tak, ale taki, ale taki, taki przemiał mega duży.
No tak.
Banany są w cenie, wiedzą.
My też lubimy, słuchajcie, więc może nam jeden spadnie, zawsze się śmieję, że ostatnio awokado nam nie spadło, to może chociaż banan jakiś albo z dwa. O. Nie no, śmieję się. Dobra.
E, pewnie one jeszcze nie dojrzałe.
Lecimy. No, nie, niedojrzałe też lubimy. No, dojrzałe też. Czekamy, aż przywiozą nasze banany. Jesteśmy cały czas w gotowości, że tak powiem. I o, cały magazyn bananowy. Pachnie na całym magazynie, słuchajcie. I jeszcze wyczytaliśmy z dokumentu, że to są banany z Ekwadoru. Więc długa droga przebyta. I jeszcze muszą podjechać do Niemiec. Okej, są już nasze naszykowane, także zaczynamy załadunek.
The perfect duo. Together everything goes faster.
Okazało się, że jest problem z jedną paletą, ponieważ jest pęknięta i nawet pracownik próbował teraz ją zabrać i no, próbować przyłożyć ją do nas do chłodni, ale no niestety zrezygnował i poszedł po pracownika, który będzie musiał chyba tą paletę wymienić. Już pan zabrał jedną paletę, zaraz zabierze drugą i pewnie podstawi nam nowe. A Łukaszek ma nowe szeleczki odblaskowe, proszę. Jakie piękne. Prosto z Hiszpanii.
Jedziemy w stronę Niemiec, tam będziemy mieli rozładunek, prawdopodobnie, o ile jeszcze będzie firma czynna, bo jeżeli firma funkcjonuje tak jak ta, w której przed chwilą się pakowaliśmy, to podejrzewamy, że może być już dzisiaj nieczynna. Na szczęście będziemy niedaleko naszej bazy, więc w ostateczności pewnie będziemy musieli podjechać z towarem na bazę i już w poniedziałek ktoś, no, dowiezie, tak, banany. Także plus jest taki właśnie, że firma rozładunkowa jest niedaleko, tak jak mówiłam, bazy. A dzisiaj mamy dzień zjazdowy, więc każda godzina jest dla nas ważna, bo jedziemy na tydzień do domu. I tak się toczymy, moi drodzy, no bo wiadomo, jak Niemcy, to i koreczki. Dawno nas tutaj nie było. Śmialiśmy się właśnie, jak wjechaliśmy do Niemiec, że o, dawno w Niemczech nie byliśmy. Bo tak naprawdę na początku trasy już wyjechaliśmy do Hiszpanii i dopiero teraz właśnie zjeżdżamy. Po drodze jeszcze zjedziemy zatankować auto. Tutaj tak naprawdę w połowie drogi teraz do miejsca, gdzie mamy się rozładować, mamy właśnie stację. Więc szybkie tankowanie, szybki rozładunek, mamy nadzieję, i na bazę. I co? I tankowanie. Właśnie zjechaliśmy na Shella, ja już przygotowałam kartę, zaraz idę do kasy płacić. I co? I załadunek, lecimy na ten rozładunek, chyba jeszcze jakieś pięćdziesiąt kilometrów nam zostało. Zobaczymy, czy w ogóle dzisiaj zrzucimy ten towar tak naprawdę. Jeśli nie, no to lecimy na firmę, mamy też blisko. No i co? I będziemy zaraz szykować się na zjazd do domu. A w domu jak zwykle plany, pełno rzeczy jakichś tam mam poumawianych, treningi mamy umówione z Kacprem, ja może skoczę na koło, na trening. Umówiona jestem też ze swoimi bardzo dobrymi koleżankami z podstawówki. No trochę mamy na głowie, wiecie. I co, koniec? Dobra, to ja idę jednak do kasy teraz zapłacić, a zaraz dokończę tutaj moją opowieść odnośnie naszego pobytu w domu. Słuchajcie, pobiliśmy rekord świata, zatankowaliśmy auto w dziesięć minut. Naprawdę. I jeszcze na wychodne pan dał nam kawki dwie i bułkę z kiełbasą.
Yy, której oczywiście nie wzięliśmy, bo nie jemy takich rzeczy. Yy, znaczy ja w ogóle nie jem mięsa, a... Ale nawet jakbym jadła, to bym nie zjadła tej kiełbasy po prostu. <laughs> Łukaszek też podziękował. Chciałam jeszcze dokończyć tę złotą myśl odnośnie naszego pobytu w domu. Oczywiście cieszymy się, że zjeżdżamy do domu na te parę dni, bo wiadomo, trzeba zrobić pranie i tak dalej. No, kierowcy wiedzą, o co chodzi, albo jacyś ludzie, którzy podróżują często, gęsto, <laughs> że od czasu do czasu trzeba jednak zajechać. O Jezus, jakiś dziadzia przymulił. O, no. No także trzeba czasami <laughs> zjechać do domu i wiecie, ogarnąć po prostu swoje życie domowe. Ale do czego ja dążę? Chodzi mi o to, że my najchętniej z ciężarówki to przesiedlibyśmy się w jakiegoś vana albo w campervana, albo w kampera. Ponieważ yy, my nie jesteśmy domatorami, wiele razy podkreślaliśmy i nic się w tej kwestii nie zmieniło, także my jesteśmy ludzie, którzy najbardziej na świecie kochają być w podróży.
From city lights to mountains, over rivers so wide, we got each other's laughter. It's the ultimate guide.
I jesteśmy. Firma działa, jak widać. Zagadałam pana na magazynie, że dzisiaj jest nasz dzień zjazdowy i że nam zależy na czasie i powiedział, dobra, to tylko odjedzie auto spod jedynki i możecie stawać pod jedynką. Także fajowo, chyba szybko nas rozpakują. To my gotowi. Już startujemy do domu. Autko zostaje, zresztą będzie jechało na serwis. Więc trzymaj się, Mercyś, i do zobaczenia za tydzień.